Cześć, witam was w kolejnym odcinku naszego Let's Playu w Bellum Crucis Szkocją.
My king.
No i tak, jak pamiętacie, ostatnio zdobyliśmy tutaj ostatni gród Anglików i tym samym zakończyliśmy życie tej nędznej frakcji.
Aye, lord.
No i musimy szykować się do dalszych podbojów. No i tak myślałem, że chyba rzeczywiście uderzymy sobie na tą Hiszpanię, ale oczywiście przed inwazją na ten kraj musimy się w miarę odpowiednio przygotować. Tak więc skończmy na razie turę. No i zbierajmy tutaj siły na południu, w naszych galijskich włościach. Bo w sumie tak wypada nazywać te rdzennie celtyckie ziemie od tej pory. Jako Galia Północna. Okej, widzę, że Hiszpanie już nie idą na północ. To jest bardzo dobrą wiadomością dla mnie. No dobra, coś tu jeszcze podsyłają. Ale no może bardziej się skupiam teraz na jakichś walkach na południu z Saracenami, a nie na walczeniu ze mną. To by było bardzo przyjemne. No ale zobaczymy, czy tak będzie. Ciekawe też, czy się zacznie epidemia w Angres, czy może już się skończy ta choroba. Normański król Sycylii nie żyje, no proszę. Umarł sułtan turecki. Nie, coś mi się język plącze. Dezercja najemników Egiptu, okej. Nowa księżniczka, nowa księżniczka, nowa księżniczka, nowa księżniczka, ja pierdzielę, ile tych księżniczek. Wybraniec Allaha, przeznaczony do władania jednym z największych imperiów, książę Abu Yusuf Jakub, znany też jako Mulaj Jakob, odnoszący swe zwycięstwo w imię Allaha, gromił chrześcijańskich władców na terenie Półwyspu Iberyjskiego. Almohadzi byli postrachem chrześcijan, póki on żył, póty chrześcijanie byli w defensywie. Okej, czyli rozumiem, że ten typ został władcą Almohawidów? Czy co? Nie do końca czaję. Śmierć nawiedza kraj. Aha, ten generał teraz jest... A, no tak, bo przecież ja nie dowodziłem tą armią, która miała chorobę.
My king.
No ale ci nadal są jeszcze tutaj trochę chorzy. Dobra, może trochę ściszę minimalnie muzyczkę. Tak, i co jeszcze tutaj mamy? Wzrost cechy. O, trochę się pobudowało rzeczy. Dobra, oczywiście rozbudujemy sobie Inverness, nasze rdzennie szkockie ziemie. Może postawmy sobie tutaj, nie wiem, sklepy flamandzkie. To nie jest głupi pomysł. W Dublinie postawmy sobie... Ciężko jest w sumie wybrać coś sensownego teraz.
Niech będzie stado owiec. W Winchesterze niech będzie wypas bydła. No i to tyle na razie. Ogłoszono sojusz, raport kardynalski. No proszę, mam mnóstwo. Ja pierdzielę. Ile tych... <laughs> No chyba tak jak na ostatnim konklawe to my trzęśliśmy chrześcijańską Europą, <laughs> tak na następnym konklawe to Jerozolima będzie miała <laughs> potężne wpływy. Mają chyba 8 nowych kardynałów. Masakra. No cóż, no ale się nie dziwię, bo oni pewnie mają od cholery kapłanów, bo muszą nawracać te wszystkie ziemie, które należą do niewiernych.
Aye, sire. Move out.
Więc jest to jakoś zrozumiałe na pewno.
My king. Onward.
Dobra, tutaj na razie stańmy i będziemy rzeczywiście gromadzić siły.
Aye, noble sire. In your name, sire. Aye, sire.
Dobra, więc podsyłajmy kolejne jednostki.
Move out. We march no... Aye, lord.
No i jak będziemy mieli dwie pełne armie, to ze spokojem będziemy mogli sobie ruszyć.
Aye. Forward. Aye. Onward. We march no further today.
Ok, tutaj mamy dwa oddziały rycerzy jeszcze.
Move out.
No i niedługo już będzie praktycznie cała pełna armia tutaj.
My king. We march to glory.
Ok, nawet będzie już zalążek na następną armię.
Making camp here, good sire. Aye. Forward.
W Winchesterze też mam jeszcze jakieś dwie jednostki.
My king. Move out. We've marched our limit.
Tutaj mamy jeden oddzialik jeszcze.
Aye. Onward.
No zawsze warto to sobie wszystko posprawdzać. Tak, tutaj mamy możliwość przeszkolenia jednego oddziału. Tutaj w Bangor mam te, nie w Bangor, tylko w Dublinie mam te statki, no ale na razie chyba nie pójdziemy rzeczywiście na Norwegię.
Aye, Captain.
Ewentualnie rzeczywiście może podeślimy sobie tego szpiega na tamtę ziemię, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
Aye, lord. March! That'll do 'em today, sire.
Dobra, tutaj mam jeszcze trzy oddziały.
Aye, sire. Aye.
W ogóle wydaje mi się, że część tych kwestii, które wypowiadają te jednostki szkockie, w trzeciej erze mają krasnoludy.
Onward. Fleet ready.
Pewnie po prostu właśnie to ze Szkocji stworzyli te wszystkie krasnoludzkie
Aye, Captain.
Something to investigate.
kraje. W ogóle widziałem, że ma wyjść w jakiejś nieokreślonej przyszłości Silmarillion Total War.
Aye. These ships were nae built to sail well, sire.
Na pewno byłoby to fajnie ograć. Chyba twórcy Divide and Conquer to robią, więc na pewno będzie zajebiście wykonane.
Can I sail them? Aye, sire.
Okej, tak, nasz kardynał musi tutaj spalić tego niewiernego w końcu.
Your Highness, who is it you suspect of?
No i nadal...
They cannot escape trial.
Co z ciebie za kardynał? Nie jesteś w stanie spalić typa, masz maksimum pobożności i nie jesteś w stanie go spalić. No, on ma tylko 3 pobożności. Co jest z tą nie tak? Może jeszcze sam niedługo zostaniesz heretykiem, co? Ja tej... Nie mogę z tym gościem.
Can I be of service?
Dobra, lećmy dalej w stronę Turcji.
That's not possible, sire.
Może dojdziemy sobie do Jerozolimy.
Of course, sire.
Skoro mają tylu kardynałów, to na pewno opłacałoby mi się mieć z nimi dobre relacje.
Yes, sire.
Oj tak, dobra, skończmy turę, zobaczmy, co ci Hiszpanie będą robić dalej. Okej, tutaj podesłaliśmy nieco dalej szpiega.
No byłoby fajnie, gdyby rzeczywiście Hiszpania zaczęła walkę z kimś tutaj na Półwyspie Iberyjskim, no ale na razie bardzo pokojowo się tutaj dzieje po upadku Portugalii. W sumie kampania Portugalią byłaby ciekawa, na pewno byłaby strasznie trudna. I jeszcze byłyby mniejsze możliwości rozwoju niż tak naprawdę kiedy graliśmy Szkocją. O, czyżby... O! Zajebiście! Leon walczy z Aragonią. Tego chciałem. To oznacza, że oni teraz będą się wycofywać. I to nam daje doskonałą okazję do ataku na ziemię Hiszpanów. Tak więc nie będziemy tutaj zwlekali w ogóle. Tylko od razu ruszymy oczywiście na nich. Może poczekamy jeszcze jedną turę, żeby po prostu mieć pewność, że Hiszpanie wyślą jak najwięcej jednostek na południe. Mam wysłać dyplomatę do Połowców, co? No dobra, to lećmy do nich.
Of course, sire.
Skoro dostanę za to 1000 złota, no to się jednak opłaca.
I'll continue to mow the sire.
W Nottingham jest zamek do rozbudowy, tak więc no zróbmy to. Niestety cały budżet mój na to pójdzie. No ale warto jednak rozwijać zamki. Raport budowy, no dużo rzeczy się też zbudowało. Więc mój dochód będzie coraz ładniejszy. Raport kardynalski, no kolejny z Jerozolimy kardynał. Okej, no i właśnie mamy wojnę Leonu z Aragonią i Jerozolimy z Fatymidami. I zerwanie sojuszu z Syrii z Fatymidami, okej. I mamy nowego członka rodziny. Spoko. No dobra, no cóż. Na razie będziemy oszczędzać kasę, żeby jeszcze sobie rzeczywiście trochę ten mój kraj porozbudowywać.
Aye, Lord. Move out!
A potem skupimy się na tworzeniu potężnej kolejnej armii.
We march no further today. Aye, sire.
Tak, żeby mieć 3 pełne armie w gotowości.
Onward! Marched our limit.
Ale no, żeby to rzeczywiście działało, muszę mieć dobre zaplecze gospodarcze.
Aye, Captain.
Okej, niech ten szpieg tutaj leci.
Leaving the ship.
No ale no, tym bardziej nie będziemy teraz atakować, myślę, Norwegii, skoro ma taką zajebistą okazję na atak na Hiszpanię.
Name the heretic.
Taka okazja może się szybko nie powtórzyć. No wreszcie, gościu. Ile można było palić tego heretyka? Można sobie obejrzeć filmik. Brutalnie.
The Inquisition is charged with rooting out heresy wherever it dwells.
Te wszystkie filmiki w Medievalu mnie zawsze śmieszyły.
Such holy work is not for the faint-hearted, for it seems only after sufficient persuasion is applied do the guilty confess their sins.
No i widzimy, jak heretyk płonie. No dobra, spoko. Super. No kurde, no kolejny. Co jest z wami? Ile można? Dobra, też się udało go stracić i mamy więcej do pobożności u tego kapłana. Super. Tak, tutaj możemy sobie wyjąć ze spokojem tą armię. I chyba już się skończyła też epidemia w tej armii, więc doskonale. Zostawmy sobie tutaj jakiś jeden śmieszny oddzialik. I tak, możemy sobie tutaj dać dwóch generałów, tylko nie wiem, czy nie będę mieć wtedy w tej armii zbyt dużo jazdy.
Chciałbym mieć jak najbardziej zbalansowaną <laughs> dietę, <laughs> że tak powiem, jeśli chodzi o moją armię. Podeślimy może te oddziały włóczników. Włócznicy są zawsze fajni. A te oddziały podeślemy sobie do Angres i po prostu tutaj będziemy już formułować kolejną armię. Doskonale. No właśnie. Tak naprawdę będziemy mieli 2,5 armii w tym rejonie. Będziemy mogli zawsze szybko wymienić te jednostki, które są jakoś tam bardziej obite. No i musimy po prostu dowerbować sobie jeszcze więcej sił. Okej, tutaj mamy jeszcze jeden oddział łuczników. Muszę przyznać, że myślałem, że po tym jak zwerbowałem teraz tyle jednostek, to mój dochód znacznie poleci. A się trzyma cały czas na bardzo ładnym poziomie. Dobra, zaczekam jeszcze jedną turę przed atakiem na Leon, bo rzeczywiście chcę poczekać po prostu, żeby jak najwięcej ich wojsk stąd poszło na południe. To by było super. Dobra, teraz tak, tutaj już rzuciliśmy dyplomatę, no to zaczekajmy jeszcze jedną i w następnej atakujemy. Nie będziemy się certolić z nimi. No i w ten sposób odzyskamy nasze rdzennie celtyckie ziemie Bretonii. Przecież na terenach Bretonii chyba do tej pory żyją osoby, które używają języka celtyckiego. Więc no, w XII wieku podejrzewam, że no, celtyckiego, bretońskiego, które należy do grupy językowej właśnie celtyckiej. Więc podejrzewam, że w XII wieku takich osób było mnóstwo. Więc musimy je wyzwolić z tego hiszpańskiego jarzma. No a potem oczywiście wyzwolimy samą Iberię. <laughs> Okej, zmarł cesarz. Spoko. Koniec dynastii, nowa księżniczka. Odpowiedni książę. No niech będzie. Kolejny klasztor, niech się wybuduje. Nowa duńska księżniczka, nowy rok pański. Okej, raport końca tury, wieści rodowe, raport budowy. Dobra. Czekaj. Okej, jestem już. I tak, możemy trochę pobudować, więc płodozmian postawić w Dunedain? Nie, tutaj, a no tak, tutaj się wyznaczyłem wcześniej rozbudowę też tego miasta. Dobra, więc musimy coś innego porozbudowywać. Niech będą te pola żyta. Mamy dojrzałe małżeństwo tutaj, ceremonie ślubne, kolejnych kardynałów, <laughs> kolejny z Jerozolimy, no. O, już mamy rozejm Leonu z Aragonią, co? No niezbyt ciekawe, ale może za chwilę znowu wypowiedzą sobie wojnę. A przynajmniej plus jest na razie taki, że Leon na pewno ma tutaj właśnie na południu siłę. Poza jakimiś tu pierdółkami. Ale jakoś się ich nie boję. Dobra, więc podeślimy sobie tutaj pełnię sił, żeby no, nie przyszło im do głowy rozpocząć oblężenie tego Angres. Okej.
Onward. We've marched aye, Lord.
Dobra, wy też jeszcze tutaj lećcie.
Aye. Forward, aye, sire.
I po prostu w następnej turze już myślę zacznę tworzyć kolejną armię.
Move out. Aye. Onward. We march no further today.
I zrobimy sobie przerwę na razie od rozbudowywania mojego państwa, a właśnie skupimy się na rozbudowie moich wojsk. Bo jednak Leon ma większe siły wojskowe niż my, więc musimy się go trochę obawiać.
Can I be of service?
Tym bardziej, że znajduje się w sojuszu z Francją, więc w momencie, w którym wypowiemy wojnę Leonowi, no będzie to oznaczało, że mam też wojnę z Francją.
Aye.
No a wtedy, znaczy nie będzie to oznaczało, że mamy wojnę z Francją, ale będzie to oznaczało, że już nie mamy sojuszu z Francją. No a wtedy Francja będzie nam mogła wypowiedzieć wojnę. No co by na pewno nas zabolało w tym momencie. Więc tym bardziej będziemy potrzebować więcej wojska. Dobra, lecimy.
They'll be begging for their lives soon.
Dobra, tutaj rozpocznijmy budowę taranów, wszystkiego.
March! Those walls won't. Aye, my liege.
I, w sumie tutaj mogę to zrobić dzięki artylerii, więc może rzeczywiście zróbmy to szybko komputerowo.
For the honor of Scotland, we march to battle. We shall hold them to siege, sire.
No właśnie, mamy tutaj przewagę 50 do 3, więc rzeczywiście tak zróbmy. No i super. Taki blitzkrieg rzeczywiście przeprowadzimy.
Glory and honor to the Highlands!
Okej, no i splądrujmy osadę, zawsze parę groszy wleci.
We have brought lands and glory to Scotland.
Sojusz w strzępach, no niestety. Dobra, no ale jakoś się na razie ich nie boję za bardzo. Dobra, tutaj rozpocznijmy werbunek. Tutaj możemy sobie tę jednostkę podesłać dalej do przetrenowania się.
Aye, sire. Forward. We've marched our limit.
Tutaj możemy też jeden oddział rycerzy zwerbować i weźmy sobie tutaj po oddziale jeszcze zbrojnych. Okej, no i będziemy tworzyć kolejne armię. O, w Rouen są teraz jeszcze niezadowoleni, co? Dobra, to niech zwerbuje się tutaj oddział łuczników.
Where's the fight?
Dobra, i no możecie tych przegonić nieco.
We shall slaughter them, sire.
Co?
A glorious slaughter, men.
Dlaczego? Dlaczego?
What?
Co? Nie, nie rozumiem. Zaatakowałem... Kurde. Przez to, że zaatakowałem tutaj armię Leonu, która znajdowała się przy armii Francji, to oznacza to, że od razu wypowiedzieliśmy też wojnę Francji.
Aye, Lord.
Cholera. No bo nie wiedziałem, tu, że oni cały czas siedzą w tych krzakach jak takie szczury.
Begone! You are not my liege!
No i to trochę skomplikowało sprawę, bo właśnie jak zaatakowaliśmy tą armię hiszpańską, która tu stała, to przez to wkroczyli też do wojny Francuzi. Dobra, musimy zwerbować dyplomatę jak najszybciej. I spróbujemy zawrzeć pokój z Francuzami, ale nie wiem, czy to się uda w ogóle.
Aye, noble sire.
No ale warto by spróbować, bo jednak nie zależy mi do końca
Aye, sire.
Set a watch. We camp here.
na walce na tylu frontach.
We can rest here the night.
No raczej byśmy sobie nie dali rady.
Where's the fight?
Ha, dobra. Tak, mój dyplomata tutaj się ruszył.
Aye, my king.
Dobra, no to skończmy turę jeszcze. No może być ciężko. Nie przewidziałem, że w tak głupi sposób Francja nam wypowie wojnę. No nie fajnie. No i Leon jednak nie wycofał tak szybko wszystkich sił na południe, jak myślałem, że to zrobi. No i Francuzi już gromadzą siły pod Paryżem. Niedobrze. Cholera jasna, niedobrze. No trochę nam to skomplikowało kampanię.
The enemy has surrounded us. We're besieged.
No właśnie. Oj tak. Rzeczy się skomplikowały. Ach, cholerni, kurde, kamperzy w krzaku.
We're besieged.
Ile ta Francja ma wojska? Ja pierdzielę. Masakra to jest jakaś. Dobra, to jest chyba ich król w ogóle.
Take to the hills, lads!
Wycofajmy tą jednostkę.
Run! That'll do 'em today, sire.
No chyba niestety nie przeżyją tego. O. No sorry.
Marching to battle, sire.
Ech. No nie wygląda to ciekawie, na pewno. No może ktoś inny wypowie wojnę Francji, chociaż Hiszpanii w tym czasie. Zmarł król Francji w ogóle. Osada oblężona, osada oblężona, raport końca tury, nowa misja, przerwij działania wojenne, wpierdziel się papieżu. Nie mam na ciebie siły w tym momencie. Dyplomatyczne wieści. A, nic korzystnego dla mnie. Dobra, musimy pójść do tych połowców, żeby dostać 1000 złota, to się przyda. Dobra, no jeszcze w tej turze tego nie zrobimy.
Yes, sire. I'll continue tomorrow, sire.
O, tak, tutaj zaczęliśmy tworzenie dyplomaty. Gdzie mogę zwerbować jakieś sensowne siły? Tak w miarę w tym rejonie by się przydało. No tutaj możemy zwerbować jakieś oddziały. No one mi dużo nie dadzą na ten moment. Tutaj możemy dwa oddziały zwerbować. Weźmy też łuczników stąd. Dobra, w Bangorze też stwórzmy sobie parę jednostek. W Lunain średnio.
Chyba weźmiemy sobie też jakichś najemników, wiecie co?
An honor, my lord. Aye, noble sire.
Dobra, jak to zrobić? Tutaj musimy na pewno połączyć siłę.
Aye, lord. Merging our... Aye, sire. Combining... My king.
Okej.
Merging armies, sire.
Twórzmy tutaj armię.
Aye, move out. Combine... Aye, sire. Merging armies, sire.
Jeszcze stąd weźmiemy dwa oddziały.
Aye, lord. Aye. Aye, lord.
Dobra.
Combining the armies, sire.
Tutaj weźmy może tego generała, bo będę potrzebować
Honor, my lord.
My king.
też generała. Tak, tutaj nie mam za bardzo sił. Tutaj mam jeszcze jednego generała, no to też go oczywiście wyślemy od razu na front.
My lord. We march no further today.
I tak.
Command me.
Tutaj nie zdążymy dobiec do Rouen. Cholera, sprawy się zdecydowanie skomplikowały. Dobra, no muszę pokonać tutaj tego Kapeta, Filipa Przebojowego. To na pewno osłabi jakoś Francuzów. No i potem byśmy poszli sobie na te dwie armie hiszpańskie, które tutaj są. Dobra, no chyba to jest najsensowniejsze, co mogę zrobić w tym momencie.
Aye, aye, noble sire. By your will, sire, we shall engage.
Okej. Och, Hugo. Hugo wrócił do Polsatu. Dobra, no. <laughs> Będzie ciekawie. Mamy tutaj potężną ilość jazdy francuskiej. 4, 7 oddziałów ciężko zbrojnej jazdy. Nie wiem, ta armia wygląda tak doskonale, jakby była wzięta z jakiegoś skryptu normalnie. 3 oddziały pieszych feudalnych, pancerni włócznicy, milicja włócznicza, gwardia szkocka w ogóle, jacyś zdrajcy naszego narodu, którzy są zajebistymi łucznikami. Więc no nawet biorąc pod uwagę to, że mam tutaj taką przewagę, to może się nie udać. Dobra, to jeszcze dosiamy więcej posiłków, <laughs> żeby mieć pewność, że to wygram.
Honor, Aye.
Więc tak, wy wylatujecie z tej twierdzy. A, nie możecie zbrać najemników? Serio? Dobra, no to po prostu też dołączycie tutaj do zabawy.
For the honor of Scotland, we march to battle.
Dobra, no i zaatakujemy ich, powiedzmy, którą armią?
What?
Chyba tą, w której mam najwięcej jazdy, bo najlepiej, żebym dowodził.
My king.
Tutaj mam 2, 3, 4, 5 oddziałów jazdy. Tutaj mam raz, dwa, też 5 oddziałów jazdy.
An enemy to crush. May we... Aye, my liege.
Tutaj mam jeszcze dwa oddziały artylerii. Mam całkiem sporo rycerzy.
Where's the fight?
Nie wiem w sumie, którą armią by było lepiej, żebym osobiście dowodził. No ale tutaj w sumie mam tą lepszy oddział jazdy.
Tak naprawdę chyba to nie robi do końca różnicy, którą armią dokładnie ich zaatakuje.
Command me. Aye, closing to crush the enemy.
Dobra, no to będziemy się próbować z Francuzami. Na pewno będzie to niezmiernie ciekawe i niezmiernie trudne. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Może sobie właśnie w tym momencie przerąbałem kampanię. Ciężko stwierdzić. Zobaczymy, jak to się potoczy. Nie chcę wczytywać gry, nie chcę być frajerem. Chcę, żeby ta kampania też była ciekawa, przez to, że taki niefortunny wypadek się wydarzył, no to na pewno kampania zyskała 1000 razy na byciu ciekawą. Tak więc mam nadzieję, że wam się podoba i będziemy się widzieć w następnych jeszcze ciekawszych odcinkach. Do zobaczenia, pa!